Cześć wszystkim, ja jestem Mervo. Jako że sporo dosyć dostaję pytań na temat tego, jaki długopis wybrać, czym się kierować, czy dany długopis będzie dobry, nadawał się do kręcenia i tak dalej, to postanowiłem taki film dla początkujących osób nagrać. Przede wszystkim jeszcze o jednej rzeczy chcę wam powiedzieć na sam początek, bo również wiele osób mnie o to pyta. Mianowicie nie ma czegoś takiego, że macie za krótkie, za grube, nie wiem, za chude, za długie palce, żeby jakiś tam dany trik wykonać. Naprawdę czegoś takiego nie ma. dziewięćdziesiąt dziewięć procent trików jest wykonalnych dla każdego, dopiero dużo, dużo później mogą się jakieś takie triki pokazać, których możecie nie być w stanie wykonać. Także tym się naprawdę zupełnie nie przejmujcie. Oczywiście to, jaką macie dłoń, będzie miało wpływ na styl waszego penspinningu, ale tym naprawdę na początku w żaden sposób nie musicie się przejmować. Penspinning jest zdecydowanie sportem dla każdego. Także przechodząc już do długopisów, czym się kierować, takie podstawowe parametry podczas wyboru długopisów? Przede wszystkim jego długością, wagą, czyli czy jest właśnie cięższy, dłuższy, czy jest cięższy, czy jest lżejszy, rozłożeniem masy również, czy jest bardziej na środku, czy zdecydowanie na samych końcówkach, czy jakoś równomiernie i tym podobne rzeczy. Grubość tutaj tego body to również może mieć dla niektórych wpływ na kręcenie oraz to, czy jest symetryczny, czyli czy wiecie, równo, równomiernie waga jest rozłożona po dwóch stronach długopisu, czy jest niesymetryczny. To są takie parametry, na które możecie oczywiście, powinniście zwracać uwagę przy wyborze długopisów. Oprócz tego, słuchajcie, na samym początku waszej przygody penspinningowej, czyli przez jakiś pierwszy miesiąc, myślę, kręcenia, moim zdaniem nie warto w nic inwestować, ponieważ no, jest szansa, że wam się to dosyć szybko może znudzić, ale oprócz tego również warto, myślę, umieć samemu jakąś taką najprostszą modyfikację stworzyć. Ok, ale przechodząc już do rzeczy, to co was najbardziej interesuje, co możecie tak naprawdę wybrać. Długopisem, który jest polecany przez większość dla początkujących, jest Metal Comssa, ze względu na to, że jest ani nie za lekka, ani nie za ciężka, nie za długa, nie za krótka, waga jest taka naprawdę w porządku i z tego długopisu śmiało możecie później przejść na dużo cięższe modyfikacje, na dużo lżejsze, krótsze, dłuższe i tak dalej. I z tego względu właśnie ten mod jest polecany dla początkujących. Tutaj body jest czarne, ta, to jest taki naklejony, żeby wiecie, był <laughs> fajniejszy wygląd. Także ten długopis mogę Wam na pewno śmiało dla początkujących polecić. To był również mój jeden z dwóch pierwszych długopisów, jakie sobie na samym początku kupiłem. Oprócz tego długopisu na sam początek również miałem ten długopis, nazywa się on Namae Mod. Ja mogę różne nazwy różnie wymawiać, pokręcić, coś wymowię i tak dalej, ale w opisie zamieszczę wszystkie nazwy mniej więcej chronologicznie, jakie wymieniałem, także tam możecie zawsze zajrzeć dla dokładnej pisowni, żeby później sobie znaleźć samemu w internecie. Ten długopis jest trochę krótszy, ale jest dużo cięższy i właśnie z tego względu go wybrałem, żeby mieć na początku takie dwie tutaj różne modyfikacje, jedną cięższą, drugą lżejszą. I cóż, kręciło mi się nim nawet całkiem fajnie tym długopisem, jednak ze względu na jego dosyć ciężki dostęp, raczej go wam, raczej dla początkujących go nie polecam. Są, myślę, zdecydowanie w tym momencie lepsze i łatwiej dostępne.
Długopisy. Następnym długopisem, jaki sobie sprawiłem, był ten, nazywa się on Grip Avaire i jest dłuższy od poprzedników, znaczy żebyście mieli jakieś porównanie. Ten długopis ma dwadzieścia jeden centymetrów. O, to tak mniej więcej one są, tutaj widzicie, takiej długości. Zazwyczaj właśnie długopisy mają tak koło dwudziestu centymetrów, plus minus tam, wiecie, kilka. Ten długopis jest zdecydowanie polecany do różnego rodzaju spinów, czyli takich trików, w których długopis wykonuje bardzo, bardzo dużo obrotów. Jakiś, może mi się coś uda wam o, pokazać mniej więcej, o to znaczy oczywiście mógłby wykonać jeszcze dużo, dużo, dużo więcej obrotów. I ten długopis również jest całkiem fajny, uniwersalny jeszcze, znaczy w takiej podstawowej wersji mam tutaj na środku jeszcze jeden grip, ale ja go zdjąłem, jakoś mi było w ten sposób niewygodnie. I naprawdę mogę go wam polecić, jest całkiem sympatyczny. I długopis, który, którym w, te, w tej chwili najczęściej kręcę, jest yy, Minwoo Mod. Z tym, że go dla początkujących nie polecam, bo jest, yy, wydaje mi się, dosyć ciężki to raz, a dwa jest niesymetryczny, także znaczy nie ma, wiecie, równo rozłożonej wagi. I to może dla początkujących sprawiać pewną trudność, bo on się inaczej zachowuje przy pewnych trikach. Musimy to mieć w miarę wyczucie, że on raz trochę skręca w jedną stronę, raz w drugą i tak dalej. Mm, Oprócz tego, teraz tak, gdzie możecie te długopisy kupić? Jest jeden naprawdę bardzo fajny sklep w Polsce i prowadzi go naprawdę w porządku osoba, także mogę go wam zdecydowanie polecić. Link, link do tego sklepu znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Jeszcze z takich jakichś innych modyfikacji, które mogę wam na przykład polecić dla, dla początkujących. Na przykład może to być Waterfall, też całkiem w porządku mod, jakiś Stylish Pirat na przykład też jest ok. Możecie go chyba nawet obecnie sami znaleźć, znaczy złożyć samemu w Polsce, kupić sobie części. I jest jeszcze parę różnych innych modyfikacji, jednak no nie chcę wam na początku jak gdyby podać zbyt wiele i tutaj jakoś wam namieszać w głowie. Jeśli macie jakieś pytania, wątpliwości i tak dalej, to myślę, że śmiało możecie albo mnie jeszcze spytać w komentarzach, albo y, napisać właśnie do właściciela tego sklepu, którego wam zostawię w opisie i na pewno na różne pytania dostaniecie odpowiedź. Oprócz tego mm, zachęcam również osoby, które ten film obejrzą, jakiegoś zakupu czy czegoś tam dokonają, żeby później za jakiś czas wróciły do tego filmu i zostawiły swój komentarz, swoją opinię właśnie na temat długopisów, tego co wybrały, tego co mogły zrobić lepiej, gorzej, co polecają dla innych i tak dalej. Myślę, że to się przyda później w przyszłości również innym użytkownikom. No i tak jeszcze oprócz takich długopisów, o jeszcze na przykład jest taka cała osobna rodzina długopisów R S V P, takich krótszych, lżejszych, które pozwalają i wiele osób je właśnie wybiera z, na przykład z krótszymi palcami i to pozwala na takie szybkie, dynamiczne naprawdę kręcenie w takim zupełnie innym stylu. Także jeśli takie coś Was interesuje, to też możecie się tego typu długopisami zainteresować. To myślę na tyle w tym filmie. Jeszcze raz powtarzam, jakieś pytania to piszcie w komentarzu. Jeśli Wam się film spodobał, to zostawcie kciuka w górę i trzymajcie się. Cześć!